Czasy świetności gier przeglądarkowych dawno już przeminęły. Mimo to gracze najwyraźniej nie zapomnieli o tym gatunku, gdyż nadal na rynku pojawiają się nowe produkcje. Jedną z nich jest Władca Smoków i to właśnie ten tytuł weźmiemy dziś pod lupę. Gra studia Esprit Games to przeglądarkowe MMO osadzone w klimacie fantasy. Po założeniu konta i zalogowaniu się jedyny wybór, jaki będziemy musieli podjąć, to określenie płci, którą chcemy rozpocząć przygodę. Nie będzie to miało jednak żadnego wpływu na dalszą rozgrywkę, no może poza kształtem dialogów. Gra nie oferuje żadnych opcji kustomizacji naszego bohatera, ani nie umożliwia nam wyboru klasy. A szkoda, bo jesteśmy już przyzwyczajeni do tego, by móc swobodnie kreować postacie wedle własnego upodobania. Będziemy w końcu spędzać z nimi dziesiątki, a nawet setki nadchodzących godzin. Gdy już nasza płeć zostanie określona, zostaniemy wprowadzeni w świat gry za pośrednictwem cutscenki. Twórcy postawili bardzo mocny nacisk na wypełnianie kolejnych misji fabularnych, które umożliwią nam lepsze zrozumienie świata przedstawionego oraz odnalezienie się w otaczającej nas rzeczywistości. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że questy te ograniczają się do bezrefleksyjnego wyklikiwania nagłówków. Nasza postać bowiem sama z łatwością odnajdzie osobę, która zleca nam zadanie oraz tą, której wypełnioną misję należy oddać. Questy, które przyjdzie nam wypełniać, będą ograniczały się w dużej mierze do oczyszczania kolejnych lochów, różniących się od siebie kreaturami czekającymi na unicestwienie. Sama walka opiera się na systemie turowym i istotną rolę odgrywać w niej będzie nasza drużyna, którą dobieramy samodzielnie w trakcie rozgrywki, a wybierać zdecydowanie będzie z czego. Do dyspozycji będziemy mieli dziesiątki bohaterów o indywidualnych umiejętnościach, których możemy levelować i rozwijać. Niestety, herosi, których zdobędziemy na początkowym etapie rozgrywki w trakcie wykonywania misji fabularnych, z czasem okażą się zbędni i będziemy musieli zakupić nowych, silniejszych towarzyszy, płacąc za nich surowcem zwanym esencją. No ale czego nie robi się dla drużyny? Dbając o rozwój naszego bohatera oraz jego kompanów, nie możemy zapomnieć również o wierzchowcu, który nam towarzyszy. Poza funkcją pociągową, którą realizuje, umożliwiając nam poruszanie się po mapie, zapewnia on nam różnorodne bonusy do statystyk. Warto jest mieć to na uwadze, gdyż im bliżej do endgame'u, tym większe znaczenie ma nawet mały procent takiej premii. Teoretycznie Władca Smoków jest grą darmową, jednak funkcjonuje w niej rozbudowany system mikropłatności, o czym nagminnie będą nam przypominać różnorodne banery reklamowe potrafiące zająć nawet większą część ekranu. I chociaż rozgrywkę można prowadzić jako gracz free to play, to wystarczy spędzić w świecie gry kilka minut, by zauważyć, jak dużym ułatwieniem jest zainwestowanie w tytuł realnych pieniędzy. Mimo to przedmioty, które zakupimy za wirtualną walutę, mogą okazać się wadliwe. Nie będziemy mogli ich założyć lub będą zawierały błędy, bo i z takimi opiniami spotkamy się, przeglądając opisujące produkcję fora. Pocieszeniem niech będzie fakt, że twórcy umożliwili nam zdobywanie kryształów i bursztynów również poprzez wykonywanie konkretnych czynności w samej grze. Dużo zyskamy również, jeśli będziemy do gry logować się regularnie. Tytuł nagradza bowiem graczy, którzy codziennie odwiedzają krainę. Władca Smoków to gra, którą trudno jest obiektywnie ocenić. Wszystko zależy w dużej mierze od naszej perspektywy. Wielu starszych graczy pamiętających produkcje takie jak RuneScape czy Tibia, gdy funkcjonowały jeszcze jako gry przeglądarkowe, Z pewnością nie odbiorą tytułu od Esprit Games pozytywnie. Z kolei pokolenie graczy WWW, nazwijmy to nowej ery, oceniając produkt na tle innych dostępnych na rynku, we Władcy Smoków powinno bawić się nieźle. Dlatego ostateczny osąd w tej kwestii zależy bardzo mocno od indywidualnych preferencji doświadczenia z tego typu produkcjami. A jakim typem gracza jesteś ty, drogi widzu? Sekcja komentarzy stoi przed wami otworem, a ja już się z wami żegnam. Mówił do was Rodgier, cześć!